Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony K P V. I to jest mm, odcinek z Hard Truck Apocalypse. Jest to prezentacja mojego moda o nazwie Hard Truck Apocalypse Complete. Będziemy mieli niedługo okazję go sobie przetestować, jak tylko wyjdzie. Czyli tak, mod jest taką odmianą stalkerowej wersji moda Complete. Czyli chyba każdy zna moda Complete do Stalkera. Mod będzie na razie z wersji Work in Progress. To jest taki, jest on oparty na tej wersji tak zwanej Booster Mod, albo niektórzy to nazywają mod C E, wersja jeden siedem plus Booster Mod, ten nowszy. Oczywiście z niego są modele i tekstury broni. Oczywiście yy, niestety musiałem sam modyfikować pliki X M L do gry, co to jest ten coś tu cały czas stoi. Yy, mapa zawiera kolorowe, mapy są kolorowe, jak możecie to zobaczyć. Na przykład jest Ridzin, mapy są kolorowe, to jest nowe zastosowanie. Jest, są też nowe ikonki, na przykład Peszt, żeby to wiadomo, że to jest jak na przykład stacja paliw jest na przykład taka, Peszt jest takie, duże miasto jest takie, no. Po prostu to ma swoje pokazane. To ja akurat mam sam miasteczko, malutkie miasteczko to jest jeden domek. Takie duże miasto, jak na przykład Olm czy yy, Peszt, to mają własne miasto. O. Pokazane ikonki, to akurat nic nie ma. To ten Underwater Tunnel tutaj sobie rozpierdzieli, zrobiłem jakieś gówno i po prostu go włączyłem. Naprawdę gram bez Alicji, to więc mogę wam pokazać. No. Jest dwa tysiące dwieście trzydziesty czwarty. Tak, to gram bez Alicji. To jest o wspólnie z miast, to jest prawda o Karamel. To są pochodzenia druidów, Transformera. Podróże Sadibana są trzy części, czy tam cztery nawet są. Tam nasze statystyki to są w sumie, więc tak, zaprezentuję wam e, nie statystyki, lecz samochody. Samochody jest każdy dostępny w grze, jest w sumie dostępny dla nas.
Niektóre bronie są praktycznie całkowicie pozmieniane. To jest... Zaraz wam pokażę. Są części samochodowe. Że tak, mamy Spectre, zaraz wam pokażę. Yy, to nie to. O właśnie, Wulkan ma taką fajną żółtą teksturkę tutaj, on jest całkowicie zmieniony. Ulepszony Hornet ma tą teksturę z Rise of, Rise of the Clans, tutaj widzicie. Ulepszony Spectre jest też innego koloru. To jest łowca. To jest Hornet, to jest Smokescreen, to jest P K T. Zmodyfikowany Wulkan też jest nieco inny. Nowy model. Z teksturą, w sumie to jest tekstura sama. Maksym też jest nieco pozmieniany, ładniejszy jak dla mnie. Widać, że to jest zielony Maksym. To się nic nie zmieniło. Fagot jest jaki był. K P V T też jest taki sam, właśnie stąd się wziął moja nazwa, jak tak przy okazji. Rapier ma zmienioną podstawę. Kord P K T jest unik, ulepszony jest taki zielonkawy. Wir jest taki jak był. Maksym ten fioletowy, różowy jest taki. Ulepszony K P V T jest model, to jest model z um, Arcade'a. Sam go podmieniłem, nie zrobiłem tego ulepszenia, nic był oryginalnie Booster Mod, tylko sam sobie dodałem. E, tak. Hunter S G wygląda w ten sposób. Zmodyfikowane siewce są takiego koloru. Sztandar jest taki jak był. Są te wieżyczki. Ulepszony kord jest też taki bardziej zielonkawy. Ulepszony wektor wygląda bardziej kolorowo. Właśnie to jest Odyn, też ma inny kolor. Ulepszony Sztorm też ma inne kolory. Młot się nie zmienił. Oktopus też się nie zmienił. Yy, to też się nie zmieniło. Uniku Wulkan jest taki... O właśnie, <laughs> chyba każdy poznaje. Co to może być? Asimov. Chyba to raczej wygląda jak Asimov. Ta lutwa jest taka raczej Asimov. To jest, to jest zwykły siewca. Ma tylko zmienił takie zielone. To się nic się zmienił. Mars jest jaki był. Zeus, Zeus jest taki jaki był. Tutaj też jest taki Cyklop. Cyklop, Cyklop, Cyklop jest taki był. Omega jest taki był. Huragan jest, widać, że zmieniony. Fagot też inaczej wygląda. To jest, o nie, to jest ulepszony fagot właśnie, on inaczej powinien wyglądać całkowicie. Grat jest taki jaki był. Mamut był. Katiusza jest czarna, tym razem to się odróżnia. Zmodyfikowany huragan też. To jest ulepszony sztandar. Też inaczej wygląda. To jest Wulkan S G, czyli to jest ta boczna wersja Wulkana. On też jest nieco inny, taki innego koloru. To jest jego... To jest zbugowany i to jest jego prawa część, bo wiedziałem, że gość miał lewą i prawą. To jest ulepszony siewca, taki co ja mam. To jest ulepszony słoń, to jest ulepszony młot, który się chyba niczym nie różni, albo nie, po prostu to jest ulepszony kalmar, to jest kanister. Dobra, czym się różni kanister? Kanister to jest chyba shotgun, tak? Nie ma. To jest po prostu leasing. Gdzie mamy jechać? Jesteśmy w tej chwili w Vaterlandzie. Jest w sumie prezentacja, zaraz pokażę samochody. Tam w sumie widzieliście wszystkie samochody. Więc te bronie są... A czemu mam to na dwójce nastawione? Ej no. A nie, to jest amunicja. Debil.
No turbo powinienem sobie na prawy przycisk wstawić, jak to zwykle gram. Dobra, jedziemy sobie do... O właśnie, do Rizin. O, coś sprawdzimy. O, wróci? Nie, wróci. No i gdzieś się coś zrespiło. O, to akurat by się zrespiło. Wow, co to było? O, by było. Czy mam tysiąc życia? A no tak, bo ja grałem na H P setset. O właśnie, mam tego wulkana Z G. Jaki zbugowany jest. Coś mi dropnął. Oczywiście ładownia pełna, bo z bo złomu od groma. Zielone. O nie, no i się zaczyna. Przekładanie. No nienawidzę tego. A. Wzrostu tego kół. Tu jest tyle miejsca, patrzcie. To by się tu wcisnął. Więc to byśmy wzięli dwa złomy. O, patrzcie. A, ha, ha. Dobra, zostawię tak. Żeby patrzcie. Czemu? Właśnie myślę, kurde, czego ja mam tylko tysiąc H P? Ja nic nie grzebałem w plikach Białasa. Białas ma cały czas dwa i pół tysiąca, jak na moim drugim save, gdzie przychodzę sobie z Alicją grę od początku. E, mogę zaaplikować. O właśnie, to tu mam czego. David nie używa. Chyba... No i Gecko. Bek. Je, i będę jeszcze przestery dodam specjalnie, tak żeby mógł szybciej zjebać. To Gargamel robi za busem. Dobra, jedziemy. Będzie dobrze słychać, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jak nie, to będzie przester przez cały odcinek po prostu. Czy to jest wieżyczka? Ole drift. Przy okazji metal. Sprzedawanie wersja Pro. Dobra, co my to mamy? Siewca. Elefant z mówił. Szturmowy kord. Zestaw P K T. Max. P K T. Wieżyczki. Mam najlepsze co wydarzyć. Ja kupuję nowe pieniądze wybrałem, nie na przykład teraz nie, nie, nie nagrywam. Tam mam łowcę bez celownika, to nie? Tak, to jest Waterland. Wiecie, jak na początku, jak coś chcecie to rozczytać, no to... Tak. Za darmo. Nie. Za darmo? No tak, most wysadzałem. Tak most wysadzałem? Tak, most wysadzałem. Dlatego mam za darmo przejście. To są te wieżyczki. Patrzcie, mostu nie ma. Wysadzałem go. Powinno być jego szczątki, ale nie ma, bo oni chcieli giery lagować. A co on tu robi? To bym dodał ten rapiera. Weźcie rapiera. Już by to zjebałem. Tu se jest łatwo rozwalić, wiem o tym z daleka, jak się ma te takie uzbrojenie, co się ma. Można już je zrobić. Z centrum rozrywki.
To jest jakieś gówno. O nie! Czy to wieżyczka z upiorem? Dam, dam, dam. Tu jej nie ma, a tam jest. Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to wieżyczka z upiorem. Będzie nas tu trollowała. Czego ona nie ma ulepszonego upiora? To, to będzie... A nie, nie chcę mi się bawić w edytorze mapy. A. Ej, weźcie włączy... Ej, zaraz... Albo nie. Wezmę, polecę. Specjalnie włączę, przestera włączę. Żeby było głośno słychać, bo uszy rozpierdzieliły wieżyczka z upiorem. To będzie boss. Chyba będzie boss. To jest tunel pod górami. Jak to ja lubię mawiać. Nie ma wieżyczek w tym miejscu, jakie chamstwo. U Leopolda były, to też powinno być, ale tam za to, ale nie ma nawet drodzy, już nie wieżyczek, to jest ratusz. Dwa są nawet. Nie, jeden jest ratusz. Nie, dwa. To jest bar. To jest warsztat. Sklepów nie mają, ale chamy. Wypierdzielam stąd. Żeby jakaś wieżyczka z upiorem przyleci. Idziemy, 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 wieżyczkę z upiorem. Żeby Przester dodać, kurde. Chciałem tylko tysiąc trzysta życia. W co się stało? Sam jeszcze był. Widziałem ją. Nie! Mleko bez celownika. O nie! Czym tu jest? Stąd. Jeszcze jeden. Come on. Co jest? Co jest? Co się stało? Śmiercionośny szturmowy spektr! Ła! Ła! Nie wiem, nie wiem. To będzie co? Czego wierzycie mi nie wiem. Się tam dalej bardziej, bardzo gówno, wieżyczki bez upiora. O nie, tu wieżyczki za sztormem. Czy ile tego jest? Pasiu, płacaj. No to. No za mało przestrzeni życiowej. Nie! Oczywiście nie. Pszu. Boing. Nie. Na jakim poziomie trudności grę?
Ty myślisz, co oni tacy łatwi? Oczywiście, że nie można. A czegoż by nie? Ale w sumie to nie jest let's play. Więc tak, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bo tylko chwilowe przedstawienie, nie chcę mi się wszystkich funkcji pokazywać, bo jestem idiotą i nudny. Jeszcze sprzedamy jakieś gówno totalne, gdzie, gdzieś już próbuję wszystkie bronie. Jeszcze wam nie pokazuję, jak się rozstawi wieżyczki, ale to zakupimy jakiegoś gównianego P K T. Bo wolał, chociaż wolałbym bez upiorową nie, nie chcę przekraczać mocy, bo jeszcze się zasiać. I postawimy sobie wieżyczkę z P K T. A tak po prostu się tu zesrałem. O nie! A, shit! Co to jest? Co jest? Co się dzieje? O nie! Wieżyczka z kordem. Działać do Afryki, pada postać. Dziękuję, że wam się nie podobało, to nie zostawiajcie łapki w górę, jeżeli wam się podobało, to mówię z wieżyczki. Jeżeli wam się właśnie nie podobało, to wam wieżyczka z kordem dopadnie. Dobra, wszystko wykorzystali. Patrzcie, obecny. On dropnął nam tam kanister, musimy kanister wziąć. Wiedziałem, że kanister. Dobra, dawać mi to jego kanistra, bo was skanistruję. O nie, Advanced Turbo Accelerator, jeszcze sobie wieżyczkę od groma tu ustawia. Come on! Chcieliście zobaczyć, jak wieżyczki się ustawia na mapie. Proszę bardzo, macie korda, macie P K T, jeszcze upiera brakuje. Upiera przed chwilą, nie dziwi, bo ja słyszałem. Ja się z wami żegnam i na tym odcinku Hard Truck Apocalypse. Nie wiem, z czego tam może mapy będziemy działać. No.